Ta bestia, pieszczotliwie nazywana bykiem, to D A F trzy tysiące trzysta. Ma osiemset koni, dwa silniki po jednym na każdą oś. osiemset koni i dwa silniki, że co? I tu się zatrzymajmy. To jest Tomek, kierowca rajdowy, a to Darek, pilot rajdowy. Wspólnie osiągnęli w rajdach już naprawdę wiele, ale ich marzeniem jest rajd Dakar.
Rajd Dakar to jest maraton, trwa trzynaście dni, mamy do pokonania około osiem tysięcy kilometrów. Każdego dnia pokonujemy odcinki dojazdu, potem odcinki na czas i kolejnie dojazdy do bazy, więc tych kilometrów jest około tam sześćset, osiemset każdego dnia, a w nocy odbywa się serwis.
Auto, którym wystartują, to samochód z niesamowitą historią.
Człowieka, który chciał wystartować dafem na Dakarze, a dafy nie mają napędu na cztery. Więc wymyślił sobie, że dołoży drugi silnik, żeby było łatwiej to konstrukcyjnie stworzyć, choć już wiemy, że to nie jest łatwa konstrukcja. Więc połączył dwa silniki, które niezależnie napędzają po przekątnej osie. No i w tym momencie mamy pojazd dwusilnikowy z napędem cztery na cztery. Wiele elementów jest konstrukcyjnych albo przygotowanych specjalnie pod Dakar, tak jak skrzynia biegów. Tutaj jest automatyczna skrzynia biegów, która ogarnie właśnie te dwa silniki.
Słyszałem, że macie limity do stu czterdziestu na godzinę i faktycznie taką bestią po pustyni, po wydmach będziecie jechać sto czterdzieści?
sto pięćdziesiąt już jechaliśmy bez najmniejszego problemu. Wiemy, że mamy tam pewne limity, ale ta ciężarówka potrafi jechać ponad dwieście na godzinę.
Wy ile to pali?
Też do końca nie wiemy. Dostaliśmy odpowiedź sto na sto.
Żeby wam to zobrazować, jak to jest wielki samochód, zobaczcie, mam metr siedemdziesiąt siedem, nie wiem, czy jestem w połowie tego auta. Jak się tylko schylę, to już mogę tutaj śmiało wymieniać, nie wiem, olej w moście i tak dalej, więc to jest naprawdę olbrzym. Te przewody, które tu widzicie, są na każdym z kół, jest na każdym z kół i to jest nic innego jak tak naprawdę regulator ciśnienia. Gdy chłopaki mają odbezpieczone zawory, to są w stanie z pozycji kabiny regulować, jakie jest ciśnienie w oponach. Jest to szalenie ważne podczas rajdu, bo raz będą jechać po jakimś twardej nawierzchni kamiennej, a innym razem po pustynnym, więc ci, którzy się ścigają, którzy jeżdżą, wiedzą, jak ważne, jak bardzo istotne jest ciśnienie w kołach. Życzę powodzenia i naprawdę trzymam kciuki, jak i wszyscy widzowie.
Dziękuję.